Siemaneczko widzowie, z tej strony pixsel siedemset siedem. Jeśli się i wy w ogóle szczęśliwego nowego roku, zapomniałem, bo wczoraj miałem live'a, co nie? Dodali na Brookhavenie nowe hasztagi. Tu mój kolega trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, u, i trzydzieści siedem dodali, widzicie? I patrzcie, my tu jeździliśmy na rekinach, bo dodali rekiny, a z tej okazji będę wam puszczał fajerwerki. Poczekajcie chwilę. Puszczamy fajerwerki, gotowi? Kurde. Mi się telefon wywala. O, to jest mój skin. Dobra, let's go. No to szczęśliwego nowego roku. I pęk! Druga petarda odpaliła się. Uuu, piękne, co? Piękne te petardy. No, szczęśliwego nowego roku. Jeszcze jedno wam. O, te puszczę. Patrzcie. To słaba jakaś. Mam lagi. No. No to co, szczęśliwego nowego roku. No i tak. Ja się z wami będę żegnał i co? Na razie.